Paweł Biedrzycki, Strefa Inwestorów. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z wirtualnego dnia inwestora X T P L, spółki technologicznej, która jest notowana na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie oraz Open Market Deutsche Börse. Zapraszam.
Pierwszy dzień inwestora zorganizowaliśmy dwa lata temu. Odbyło się to jeszcze w okresie przedpandemicznym. Mogliśmy wtedy zaprosić naszych inwestorów do siedziby we Wrocławiu, pokazać nasz zespół, nasze laboratoria i sposób, w jaki pracujemy. Tym razem z uwagi na ograniczenia pandemiczne zdecydowaliśmy się na zorganizowanie wydarzenia online. Staraliśmy się przygotować się jak najbardziej ciekawie i dynamicznie.
Zdecydowaliśmy się na taką formę spotkania, aby nowi inwestorzy mogli nas poznać, a dotychczasowi akcjonariusze mogli prześledzić, jak ewoluowała nasza ścieżka rozwoju.
Czym jest X T P L? X T P L to przede wszystkim zespół fantastycznych osób utalentowanych z niesamowitą wiedzą, które wspólnie pod jednym dachem tworzą globalnie unikalną technologię. Technologię ultraprecyzyjnego drukowania materiałów, która pomoże w rewolucji w przemyśle elektronicznym. Nasza technologia jest odpowiedzią na trzy główne gigatrendy globalne, z jakimi boryka się elektronika. Po pierwsze, elektronika jest pod ciągłą presją miniaturyzacji, wytwarzania coraz mniejszych komponentów i w tym obszarze nasza wysoka precyzja druku fantastycznie się wpisuje. Po drugie, elektronika przechodzi na formę trójwymiarowych produktów, często elastycznych folii czy półwypukłych soczewek, które będą częściowo wyświetlaczami, z jakimi będziemy mieli do czynienia w przyszłości. Po trzecie, elektronika, tak jak różne inne segmenty przemysłu, wymaga przechodzenia na zielone technologie. Technologie, które w sposób bardzo wydajny wykorzystują rzadkie i drogie materiały oraz nie powodują powstawania dużej ilości odpadów. Na wszystkie te trzy globalne megatrendy nasza technologia fantastycznie odpowiada.
X T P L działa od sześciu lat. Co zrobiliśmy i jak zmieniliśmy się w tym czasie? Przede wszystkim zbudowaliśmy bardzo solidne fundamenty do tego, aby działać na rynku elektroniki drukowanej. Mamy świetny zespół, zarówno technologiczny, jak i operacyjny. Mamy opracowane i opatentowane rozwiązania technologiczne. Nawiązaliśmy bardzo silne relacje z naszymi partnerami biznesowymi. Nasza marka stała się już zauważalna. Dostrzegają nas na rynku azjatyckim, największym rynku, jeśli chodzi o elektronikę, szczególnie elektronikę drukowaną. Organizacyjnie udało nam się przejść z firmy naukowo-badawczej, która opracowywała technologię, do firmy technologicznej, przed którą stoi teraz największe wyzwanie, czyli komercjalizacja.
Rzeczywiście obecnie skupiamy się na komercjalizacji technologii, którą opracowaliśmy przez ostatnie lata.
Już dzisiaj dostarczamy do rynku dwie linie biznesowe. Pierwsza dotyczy naszych rozwiązań do prowadzenia procesów R and D i prototypowania. Jest to drukarka Delta Printing System, która już dzisiaj pracuje w Niemczech, w Stuttgarcie, a do końca tego roku zostanie zainstalowana w kolejnych ciekawych laboratoriach światowych. Druga linia biznesowa, którą skutecznie rozwijamy i, i zaczynamy powoli skalować, to wprowadzenie na rynek naszej oferty nanotuszów metalicznych, w tym momencie głównie nanotuszów srebrnych, które pozwalają na wytwarzanie elektroniki w sposób drukowany, podnosząc wydajność procesów druku. Docelowym modelem biznesowym X T P L jest dostarczenie technologii do masowych wdrożeń, na linie produkcyjne, gdzie nasza technologia stanie się częścią dużego ciągu wytwarzającego zaawansowaną elektronikę w takich branżach jak mikroelektronika, wyświetlacze i zaawansowane płytki P C B. W tej linii biznesem, który będziemy realizować, to dostarczanie modułów drukujących Epsilon.
Cieszymy się, że ponownie udało nam się spotkać z naszymi akcjonariuszami i potencjalnymi inwestorami. To dla nas bardzo ważne, jak postrzegają nasz biznes oraz kierunki rozwoju. Chcemy prowadzić z nimi dialog i ta komunikacja jest dla nas bardzo istotna. Mam nadzieję, że następnym razem uda nam się spotkać już w naszej siedzibie, gdzie będziemy mieli okazję poznać się osobiście. A na razie zapraszam na naszą stronę internetową oraz portale społecznościowe, na których możecie śledzić informacje o X T P L i zaproszenia na kolejne spotkania z nami.